Dlaczego on odszedł? Drodzy widzowie, witajcie na moim kanale Enigma. Dzisiaj zrobię dla Was czytanie, gdzie Wam odpowiem, dlaczego mężczyzna, o którym myślicie, odszedł. Zobaczymy, jaka jest jego główna energia. Dopytamy, czy on żałuje, że odszedł, co on teraz robi, czy ewentualnie jest kimś innym, jaka, jak się między nimi układa i czy jest wierny w obecnej relacji. Zobaczmy. Przypominam, że jest to czytanie ogólne. Będzie to bez grup wyboru, więc przyjmijcie to z, z rezerwą. To czytanie Wam w dużej mierze pokaże, jak ja robię czytania prywatne, ponieważ ostatnio dostałam bardzo dużo zapytań na WhatsApp, jak moje czytania wyglądają. A wyglądają one mianowicie tak, że yy, umawiamy się na pewną datę i godzinę. Yy, łączycie się wtedy ze mną yy, przez WhatsApp. Yy, ja oczywiście wstępnie proszę o takie główne Wasze pytania, które może, możecie podczas y, czytania oczywiście dopytywać. Y, no i też proszę o datę urodzenia i imię. Ewentualnie też o datę urodzenia osób, o które pytacie, jeżeli takie macie. Powodem, dlaczego proszę wstępnie o, o kilka pytań, żeby wiedzieć, żeby znać Waszą tematykę i o co chcecie pytać. W pewnym sensie jest to też możliwość dla mnie, żeby odpowiedzieć, że pewnych czytań nie robię, ponieważ po głównych pytaniach już widzę, czy to, co się ode mnie oczekuje, na co mam odpowiedzieć, czy to się zgadza z moją etyką stawiania kart. Dlatego tak proszę wstępnie o pytania. Oczywiście podczas czytania można te pytania dopytywać. Tyle, na tyle oczywiście, na ile wystarczy, wystarczy czasu. Więc tak wyglądają moje czytania prywatne. Można zamówić czytanie na pół godziny albo na godzinę. Ale powiem od razu, że pół godziny to jest krótko. Powiedzmy, że to jest takie dobre, jak się ma jakieś takie dwa główne pytania i bez jakiegoś takiego głębszego dopytywania, ponieważ jak się ma kilka pytań i jeszcze te kilka pytań się chce dopytać, no to ten czas szybko leci, bo ja się z Wami muszę energetycznie połączyć, karty muszą się zgrać z Waszą energią, także to nie jest, to nie idzie tak szybko, szybko. Oczywiście wygląda to troszeczkę inaczej u osób, które regularnie do mnie wracają, szczególnie jeżeli tutaj chodzi o takie sytuacje, które się powtarzają już, już które się ciągną, to wtedy ta energia jest o wiele łatwiejsza. Ale jeżeli chodzi o całkiem nowy temat y, i macie bardzo różne pytania, nie dotyczące jednego tematu, tylko różnych kwestii, no to wtedy musicie liczyć na to, że ta godzina jest potrzebna, żeby jakoś tak jakościowo odpowiedzieć na wasze pytania. Oczywiście się staram jak mogę, ale to bardzo różnie wychodzi, bo sytuacje są różne, energie są różne i tak dalej. Także jeżeli mnie potrzebujecie, to zapraszam Was do kontaktu. W opisie kanału znajdziecie mój numer, yy, przez który możecie na WhatsApp do mnie napisać i ja wtedy Wam odpowiadam, kochani. Dobrze, więc przejdźmy do y, czytania ogólnego, y, gdzie Wam odpowiem, dlaczego mężczyzna odszedł. I teraz zobaczmy może, jaka jest jego energia. Jaka jest energia mężczyzny, o którym myślicie? Dlaczego on odszedł? Dlaczego on odszedł? Więc zapytamy, jaka jest główna jego energia. No i tu chyba będziemy dopytywać, ponieważ nie ma grup wyboru, to mamy możliwość, żeby troszeczkę ten temat rozwinąć. Teraz zapytajmy, czy on, czy on żałuje. Zaraz zapytamy. Czy on żałuje odejścia od Was? Czy on żałuje odejścia od Was? Czy on żałuje odejścia od Was? Zapytajmy może też, jakie są jego emocje na tą chwilę. Jakie są jego emocje na tą chwilę? Jego emocje na tą chwilę. I może zapytajmy, co on teraz robi, co jest takim jego głównym zajęciem. Co ten mężczyzna teraz robi? Takie jego głównie codzienne zajęcie. Tu mi się chciało wyciągnąć dwie karty, więc je wzięłam. I zapytamy też, czy on jest z kimś innym, czy on ma jakąś nową relację. Poczekajcie. Czy on jest z kimś innym? Czy on jest z kimś innym? Czy on jest z kimś innym?
Ale wiecie co? Ja to zrobię troszeczkę inaczej. Zapytamy, kto go um, otacza na ten moment. Kto go otacza? Czy on jest kimś innym? Czy on jest kimś innym? A teraz popatrzmy, jaka jest energia między nimi. Czy jakim się układa energia między nimi, jakim się układa. I o co my tutaj jeszcze możemy zapytać? Może zapytajmy, czy on jest wierny tej partnerce, z którą on jest teraz. Zobaczmy, z jakiej to tutaj talii wziąć. Czy on jest wierny partnerce, z którą jest teraz? Czy on jest jej wierny? Czy on jest wierny partnerce, z którą jest teraz? Czy on jest jej wierny? Tu mi się chciało wyciągnąć dwie karty, więc tak to weźmiemy. I zobaczmy, jaka jest główna energia mężczyzny, o którego pytacie, który od was odszedł. Dlaczego on odszedł? No jego energia jest taka dynamiczna. On zdobywa to, co mu jest potrzebne i, i z powrotem zawraca i, i wraca do miejsca, z którego przyjechał, tak to nazwę. I na koniec, ale poczekajcie. Czy on żałuje, że od was odszedł? On to traktuje jako taki odpoczynek. On sobie tutaj po prostu dał czas, żeby się zdystansować od, od, od tej waszej relacji, zanim zdecyduje swój następny krok. Ale tutaj w połączeniu tych dwóch energii to, to nie wygląda ciekawie, ale patrzmy dalej. Nie będziemy tutaj naprzód za dużo mówić, bo ja już widzę, o co chodzi. Um, powiem tak, powiem krótko. On po prostu odpoczywa, zanim ponownie się wybierze na polowanie. Ale to jest takie polowanie zdobywcy, nie? On przybędzie, zdobędzie i wybędzie na takiej zasadzie. Tutaj to się pokazuje. Jego emocje, które mu teraz towarzyszą. On się czuje samotny.
Może się wydawać na pierwszy rzut oka yy, dziwne, prawda? Ale nie jest, ponieważ mężczyźni, yy, znaczy mogłabym powiedzieć mężczyźni lub kobiety, ale tutaj mi się mężczyzna pokazuje, więc nie będę tutaj wspominać o kobietach, ale u kobiet, które podobnie działają, jest tak samo. Chociaż może to oczywiście być kobieta, ale yy, która bierze inicjatywę, która jest w tej męskiej energii, ale no przyjm-, przyjmijcie to według swojej intuicji, swo-, według swojego wyczucia. I ci ludzie są bardzo często samotni, bo oni nie tworzą takich stałych związków i stałych yy, więzi z kimś, dlatego oni są samotni wewnątrz. Yy, yy, I yy, co on teraz robi, kochani? Co on teraz robi? On tutaj ma nadzieję na jakieś takie zdobycie, zdobycie szans finansowych i on tutaj chodzi i ludziom obieca. Tutaj jest takie robienie dobrych min do złej gry w, w nadziei, że się coś uzyska finansowo. Ale to są obietnice, bo on się nie wywiązuje z tego, co obiecuje. Ja tutaj już widzę taki archetyp, który jest bardzo y, nieciekawy. Ym, czy on jest kimś innym teraz? Powiem Wam, że tutaj ktoś go wystawił na zewnątrz, normalnie mu trzasnął drzwiami przed nosem i tutaj była jakaś walka. Nie wiem, możliwe, że chodzi tutaj o Was, tak? Bo trudno powiedzieć, ale zaraz będziemy dopytywać. I chciałam zapytać, jak się między nimi układa. Tylko nie wiem, czy tutaj chodzi o Was, czy tutaj chodzi o następną osobę, która po Was go wyrzuciła, bo tutaj w czytaniu ogólnym jest trudno się tego dowiedzieć. Ale zobaczmy, jaka jest energia między nim a osobą, która go wystawiła na zewnątrz. Tutaj jest, ja to zrobię tak, tutaj jest po prostu leczenie się po spotkaniach, które były. To były takie spotkania z ogromnym wyzwaniem, które jednak poszarpały te emocje i tutaj jest yy, leczenie się. Ale widzę, że bardziej leczenie tej kobiety niż jego, bo mi się tu kobieta pokazuje, która się leczy po tych spotkaniach z nim.
No i tutaj w następnej kartach chciałam zapytać, takie pytanie im zadałam w tej pozycji, czy on jest wierny obecnej partnerce, no skoro jej tutaj nie ma. Ale zobaczmy, tu karty powiedzą, co on w międzyczasie wyprawia. Powiem Wam tak, yy, ponieważ tutaj nie ma, yy, tutaj nie ma mowy o stałym partnerstwie, tutaj jest jakaś taka stagnacja, no to gość sobie szaleje. To tutaj pokrywają te dwie karty, oczywiście razem tutaj są takie jednorazówki, ja to nazwę. Dopóki nie ma tego jakiegoś takiego bardziej stałego związku, no to tu są jednorazówki, no jak, co ja mam wam powiedzieć, tak to nazwę. Ale pytanie było, dlaczego on odszedł? Więc tutaj karty już częściowo mogły odpowiedzieć, że po prostu żeście go wyrzucili za drzwi. Ale my to jeszcze dopytamy osobno. Dlaczego osoba, o której myślicie, od was odeszła? Ja się zastanawiam, jaką talię tutaj do tego wziąć. A może weźmiemy tą. Dlaczego on odszedł? Dlaczego? Ym... Dobrze, zaraz ten wątek poruszę, bo tutaj jest jeszcze ważna, ważna kwestia, ale yy, dopytajmy, dlaczego mężczyzna, o którym myślicie, odszedł? Dlaczego on odszedł? Hmm. Ano mianowicie, po pierwsze to to, że nie pozwalaliście mu na to, co on by chciał i że to powodowało napięcia, to tutaj było zakończenie. Po drugie to jest to, że on cały czas upatrywał jakieś nowe możliwości. To ktoś tutaj zdecydował, żeby zrobić porządki z tym, z tą energią kochanków i tych romansów. Ale, ale pytajmy dalej, dlaczego on odszedł? Dlaczego on odszedł? Tutaj się karty same od, yy, odsunęły. No i oczywiście wszystko się po, potwierdza. On odszedł dlatego, że jego To jest mężczyzna, który, dla którego są ważne tylko dwie rzeczy. Po pierwsze to jest jego posiadanie y, finansowe y, i pieniądze, a po drugie trójkąty i dobra zabawa. I wy żeście tutaj zakończyli, y, przypuszczam, że przestaliście go sponsorować, albo skończyły się możliwości, żeby od was uzyskać jakieś materialne dobra. I on miał na oku znowu inne kuszące propozycje, także poszedł w tą stronę. No i tutaj nad kartą kochanków jest karta, która to potwierdza. Dobra zabawa we trójkę, nie we dwójkę. Także macie tutaj do czynienia z, no, z kasanową barów mlecznych, nie taki. No chciałam tu jeszcze coś powiedzieć, ale nie powiem, bo nie powiem. W przestrzeni otwartej, kochani, muszę bardzo uważać, co mówię. Zresztą yy, chciałam tutaj podkreślić jedną rzecz dotyczącą czytań prywatnych. Ja na czytaniach prywatnych bardzo często mówię, znaczy bardzo często w ogóle. Tak jestem umówiona, taką mam etykę, że mówię to, co mi karty pokazują. Yy, I to nie zawsze jest łatwe do przetrawienia. I jeżeli, kochani, jesteście niegotowi na to, albo nie czujecie wystarczającej emocjonalnej dojrzałości na to, żeby tą prawdę przyjąć taka, jaka jest, to może zastanówcie się nad przyjściem do mnie, bo ja y, nie opowiadam bajek i powiem wam, że moje karty widzą wszystko. Y, bardzo głębokie kwestie. Y, od emocji do zamiarów, do intencji, do preferencji seksualnych i do różnych innych szczegółów. Także jeżeli no, nie macie ochoty usłyszeć prawdy, tylko liczycie na to, że ja będę mówiła, że jesteście fantastycznymi ludźmi, ale że po prostu macie pecha w życiu, żeby was utrzymać, znaczy żeby w ogóle klientów utrzymać, ja tak nie robię. Tutaj jeżeli chcecie mojej konsultacji, to musicie być gotowi na to, żeby się zmierzyć z, z prawdą, bo inaczej można sobie po prostu posłuchać czytania ogólnego, które jest takie dosyć powierzchowne, bo wiadomo, że nie można go dla ogółu dopytać tak jak dla osoby prywatnej. Przepraszam, w czytaniu prywatnym. Więc ym, proszę, liczcie się z tym. Ja to czytanie specjalnie robię, żebyście, żeby wam też troszeczkę więcej wytłumaczyć, bo dostaję bardzo dużo pytań na WhatsAppa. I tutaj tak pomiędzy wierszami też wspominam o czytaniach prywatnych, żebyście tak mniej więcej mieli orientację, jak ja działam jako tarocistka. I jakie są też moje zasady i granice, ponieważ ja nie wykonuję wszystkich czytań, o które się mnie prosi. One muszą być dla mnie... Ja mam pewną etykę i to się musi zgadzać z moją etyką. Tak to tutaj zakończę. Ale pytajmy dalej, dlaczego on odszedł? Dlaczego ten mężczyzna od was odszedł? On tutaj mm, psychicznie też nie wytrzymał obserwacji, y, którą żeście dokonali przy jego zachowaniu. Tutaj on był przyłapany na, nie powiem fizycznie na czynach nieprawidłowych, ale tutaj była obserwacja w jego stronę. To tutaj też była komunikacja i jego to przerażało. On nie chce się mierzyć z kimś, kto mu mówi prawdę i kto mówi, słuchaj, ty działasz tak i tak mi się to nie pasuje, bo ty nie jesteś wierny i tak dalej. To, to jak ten temat się porusza, to, to, to jego to przeraża. A on po prostu miał ochotę na nową przygodę z powrotem w trójce. Tutaj są same, same trójkąty. I karty mi pokazywały, że on na ten moment yy, nie ma jakiejś stałej partnerki, więc ja nie wiem... No i tutaj były takie jednorazówki, jak ja to nazwałam. Także mi się wydaje, że tutaj już chyba można zakończyć to czytanie, bo ono mówi, ono mówi samo za siebie. No i ponieważ on tutaj bardzo jest skupiony na tych finansach, to może możemy też zapytać, jak te kwestie jego finansowe wyglądają, bo skoro um, tutaj się pokazywały dwa aspekty. Aspekty tych trójkątów nieustannych i tego zdobywania bez, bez końca. To może karty nam też coś powiedzą o jego sytuacji finansowej. Jaka jest teraz jego sytuacja. To są dwie najważniejsze jego rzeczy dla niego. Jaka jest teraz jego sytuacja finansowa? Jaka jest teraz jego sytuacja finansowa? Yy, hmm. Powiem tak, to nie wygląda dobrze. On tutaj z powrotem sobie upolował nową ofiarę, żeby ją ograbić z kasy i tutaj już są, jakby to powiedzieć, tutaj już jest Widzicie, tu jest blokada, jest komunikacja dotycząca tego. Tutaj się z powrotem poluje na nową ofiarę, która, która go finansowo będzie wspierała. Także widzicie, tak to wygląda. No taki tutaj nam dzisiaj wyszedł archetyp mężczyzny. O, tutaj jest zwycięstwo, kochani. On tutaj już, już się cieszy, tutaj już coś ugrał pod tym względem. No i tak ten człowiek funkcjonuje, także no jeżeli tęsknicie za nim, to się zastanówcie, kochani, bo to jest, on obiecuje cały czas, nie, nie, tutaj są piękne słowa, obietnice, cuda na kiju, ale tutaj jest zdobywanie i wszystko, powtórzę to ponownie, wszystko to się kręci w koło trójkątów, niewierności yy, i pieniędzy. Także je, no, to Wam podkreślę, że jest to czytanie ogólne, żeby tego na siłę nie dopasowywać, ale jeżeli tęsknicie za tą osobą, to widząc taki rozkład, to powinno Wam troszeczkę otworzyć oczy. Ja wiem, że jak się jest przez kogoś zranionym, to, to jest trudne, ale pytanie jest, czy jest tutaj za kim tęsknić. Będąc świadomym, że ta osoba jest jaka jest i ona się nie zmieni, nie widzę tego tutaj od razu w tym rozkładzie. Czy chcecie tęsknić za kimś takim, czy, czy po prostu warto tą energię zainwestować, żeby poznać kogoś innego? Kochani, ja y, bardzo Was proszę, napiszcie w komentarzu, jak odbieracie to czytanie. Chciałam Wam też ogłosić, że przygotowuję kurs premium. To znaczy, to jest kurs, jak wyjść z piekła randek do prawdziwego skarbu miłości. Na takiej zasadzie, że osoby, które się zdecydują na taki kurs, najpierw będziemy patrzeć, gdzie są problemy, gdzie powielacie takie stałe schematy, przez co trafiacie nie na właściwych partnerów. Później Was będę uczyła, co dla mężczyzny jest ważne, jak wy-, wybrać z tłumu po prostu tego właściwego, który się nadaje do stałego, z takiego stabilnego związku. I też będziemy razem patrzeć, możecie to jak postępywać. I wtedy będziemy razem patrzeć, jak na przykład jesteście na jakimś portalu randkowym, jakie macie komunikacje i jak tym sterować, żeby wybrać tego właściwego partnera, bo wiadomo, na tych portalach randkowych czy na jakichś tam innych jest bardzo dużo No, bardzo dużo też niedobrych kandydatów, tak? Także jeżeli macie, i to będzie w różnych etapach, to będzie kurs istniejący z dziesięciu sesji i są to sesje, po-, powtarzam, indywidualne. To nie jest kurs online, gdzie dla wszystkich się stosuje to samo, bo to nie ma żadnego sensu. Tutaj, y, to będą sesje ze mną prowadzone telefonicznie, gdzie się, y, po prostu konsultujemy, żeby uzyskać, y, możliwość, to jest taka inwestycja na całe życie, odróżniania dobrych kandydatów od złych, ym, no i taka bardzo szeroka wiedza, y, jak po prostu szukać i jak działać, y, żeby odnaleźć, ym, kandydata, z którym sobie po prostu życie można ułożyć. Więc bardzo proszę, jeżeli możecie, kochani, y, napiszcie w sekcji komentarzy, czy coś takiego Was interesuje. Ja nad tym w międzyczasie dalej będę pracować. Ym, no i będę też się z Wami komunikować, co w tej kwestii się dzieje i na jakim już jestem etapie przygotowywania tego wszystkiego. Kochani, bardzo Wam dziękuję. Będę wdzięczna za lajki, komentarze i subskrypcje. I do usłyszenia. Pa, pa!